Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie kochani, słowo, którym dzisiaj się modlę, to owoc. Niedawno, będąc w górach, wypatrywałem, słuchajcie, krzaków z malinami. I przypominam sobie, jak wielkim zawodem było dla mnie, kiedy trafiłem taki krzak malin, na którym spodziewałem się dorodnych owoców. No i niestety tych owoców nie zastałem, no bo maliny były słabe, niewyrośnięte albo z zrobakami. No i wielką radość miałem wtedy, kiedy trafiłem taki krzak, w którym, który był owocował bardzo obficie. No i mogłem zjeść świetne, świetne maliny, świetne owoce. I modląc się tym słowem dzisiejszym, nie, pomyślałem sobie, nie chciałbym być taką winoroślą, która staje się zawodem dla Pana Boga. To tak? znaczy, jest, jest po prostu kiepskiej jakości, jest kwaśna, nieurodzajna, jest owocem, który po prostu sprawia zawód. Nie chciałbym być owocem, który sprawia zawód. Ja wiem, że Pan Bóg tak na to nie patrzy i nie będzie zawiedziony, jak nie wiem, choćby człowiek, który nie trafia na dobry owoc. Pan Bóg myślę, że tak do nas owoców nie podchodzi, aczkolwiek modląc się tym słowem, po prostu wewnętrznie jakoś odczułem, że nie chciałbym być takim owocem który y, y, temu, kto szuka tego owocu, sprawia zawód. Życzę więc wam mocnego owocowania, takiego, które nie będzie zawodem ani dla Pana Boga, ani dla drugiego człowieka, a szczególnie dla drugiego człowieka. I na to owocowanie niech nas błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen i do zobaczenia jutro.